Czy ten sygnał świetlny oznacza, że przy skręcaniu w lewo nie występuje kolizja z innymi uczestnikami ruchu? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji, poruszając się jezdnią jednokierunkową poza obszarem zabudowanym, możesz wyprzedzać z prawej strony? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji zakaz wyrażony znakiem obowiązuje od miejsca jego ustawienia? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zatrzymać się i zaczekać na wyjazd autobusu z zatoki? Odpowiedź nie. Czy dopuszczalne jest włączenie świateł awaryjnych w pojeździe holującym? Odpowiedź nie. Czy możesz cofać pojazdem na drodze jednokierunkowej? Odpowiedź tak. W tej sytuacji wolno ci kontynuować jazdę? Odpowiedź nie. Czy na najbliższym skrzyżowaniu ruch odbywa się dookoła wyspy w obu kierunkach? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz prawo jechać z włączonymi światłami drogowymi? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji jedziesz drogą jednokierunkową? Odpowiedź nie. Czy w widocznej sytuacji masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Odpowiedź tak. Czy masz obowiązek bezwarunkowo zatrzymać pojazd przed linią złożoną z trójkątów? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji wolno ci wjechać na skrzyżowanie? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji jesteś obowiązany do upewnienia się, czy nie nadjeżdża tramwaj? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji, po wjechaniu za sygnalizator, masz obowiązek zatrzymać się w miejscu wskazanym znakiem stop? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji możesz kontynuować jazdę?
Odpowiedź tak. Czy kierujący pojazdami w sposób zgodny z obowiązującymi przepisami usunęli się z drogi przejazdu pojazdu uprzywilejowanego? Odpowiedź nie. Czy masz prawo zatrzymać swój pojazd na prawym poboczu tej drogi? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji wykonałeś manewr omijania? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz prawo wyprzedzić rowerzystę? Odpowiedź nie. Jaką awarię sygnalizuje szybko migający kierunkowskaz? Słaby akumulator. Zwarcie w przewodach wysokiego napięcia. Przepaloną żarówkę kierunkowskazu. Odpowiedź C. Przepaloną żarówkę kierunkowskazu. Jaki efekt może wystąpić, gdy podczas ruszania na wzniesieniu zbyt wcześnie zwolnisz dźwignię hamulca awaryjnego w porównaniu ze zwolnieniem pedału sprzęgła? Unieruchomienie silnika. Stoczenie się pojazdu. Gwałtowne ruszenie. Odpowiedź B. Stoczenie się pojazdu. Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu podczas kontroli drogowej? Pokwitowanie zatrzymania pozwolenia czasowego w okresie, w którym uprawnia ono do używania pojazdu. Świadectwo zgodności W. Dowód rejestracyjny. Odpowiedź A. Pokwitowanie zatrzymania pozwolenia czasowego w okresie, w którym uprawnia ono do używania pojazdu. Jak można zminimalizować zagrożenie kierując pojazdem podczas gęstej mgły? Zwiększyć prędkość. Zwiększyć odległość od poprzedzającego pojazdu. Zmniejszyć odległość od poprzedzającego pojazdu. Odpowiedź B. Zwiększyć odległość od poprzedzającego pojazdu. Która z wymienionych okoliczności może świadczyć o złym stanie technicznym samochodu osobowego? Emisja bezbarwnych spalin. Pozostawione na miejscu parkowania ślady wycieków płynów eksploatacyjnych. Zaświecenie się na czerwono lampki kontrolnej ładowania akumulatora przed uruchomieniem silnika. Odpowiedź B. Pozostawione na miejscu parkowania ślady wycieków płynów eksploatacyjnych.
Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu podczas kontroli drogowej? Potwierdzenie opłaty obowiązkowego ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej. Pokwitowanie zatrzymania dowodu rejestracyjnego w okresie, w którym uprawnia ono do używania pojazdu. W każdym przypadku zaświadczenie o przeprowadzonym badaniu technicznym. Odpowiedź B. Pokwitowanie zatrzymania dowodu rejestracyjnego w okresie, w którym uprawnia ono do używania pojazdu. Jak powinien być ustawiony zagłówek? Tak, aby jego górna część znajdowała się na wysokości czubka głowy. Tak, aby jego górna część znajdowała się powyżej czubka głowy. Tak, aby jego górna część znajdowała się na wysokości szyi. Odpowiedź A. Tak, aby jego górna część znajdowała się na wysokości czubka głowy. W jakim przypadku przewożenie dziecka samochodem ciężarowym o dopuszczalnej masie całkowitej powyżej 3,5 tony na tylnym siedzeniu, przytrzymywanego jedynie pasami bezpieczeństwa, jest dozwolone? Odpowiedź A. Jeżeli dziecko osiągnęło wzrost co najmniej 135 cm i nie jest możliwe ze względu na masę i wzrost zapewnienie fotelika bezpieczeństwa. Jaka pozycja za kierownicą umożliwi zmniejszenie efektu tzw. martwego pola w lusterkach, występującego w czasie obserwacji drogi? Statyczna, sztywne siedzenie na fotelu, bez ruchów tułowia i głowy. Dynamiczna, w zależności od sytuacji odchylanie tułowia i głowy od fotela. Dowolna, przede wszystkim dająca wygodę kierowania. Odpowiedź B. Dynamiczna, w zależności od sytuacji odchylanie tułowia i głowy od fotela. Jaki wpływ ma prędkość jazdy na kąt widzenia kierującego samochodem osobowym? Wraz ze wzrostem prędkości kąt widzenia jest większy. Wraz ze wzrostem prędkości kąt widzenia jest mniejszy. Nie ma żadnego wpływu. Odpowiedź B. Wraz ze wzrostem prędkości kąt widzenia jest mniejszy.
Czy w każdym reflektorze samochodu osobowego wolno Ci zamiast żarówki halogenowej wykorzystywać lampę ksenonową? Tak, w sytuacjach awaryjnych. Nie, ponieważ może to doprowadzić do oślepienia innych kierujących. Tak, jeżeli trzonek źródła światła pasuje do oprawki w reflektorze. Odpowiedź B. Nie, ponieważ może to doprowadzić do oślepienia innych kierujących. Jak osiągnąć najkrótszą drogę hamowania pojazdem wyposażonym w układ przeciwblokujący ABS? Hamując pulsacyjnie. Delikatnie wciskając pedał hamulca. Maksymalnie wciskając pedał hamulca. Odpowiedź C. Maksymalnie wciskając pedał hamulca. Zdałem egzamin teoretyczny na prawo jazdy. Wejdź na naszą stronę poznajtesty.pl i wykonaj egzamin samodzielnie.